Siema wszystkim, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Zosia, jeśli jeszcze nie wiecie. I dzisiaj, od dzisiaj przez tydzień będę nagrywać odcinek, co ćwiczę na wyjeździe. Jestem sobie właśnie na Mazurkach. Zobaczcie na mój widok z okna, oprócz tego dachu. Anyway. No i dzisiaj zaczniemy od pierwszej mojej aktywności, której nie nagram, bo mam 4%, więc pójdę po prostu sama, bez telefonu. Idę biegać. A później Wam pokażę mój trening, który zrobię najprawdopodobniej. W tym momencie mam jakieś 13 tysięcy kroków i spalone 223 kalorie, coś takiego. Także zapraszam Was do oglądania. Z racji, iż jest taka pogoda, była taka byle jaka, niefajna. Po prostu poćwiczę dzisiaj w domu. Niestety kadr nie będzie za ładny, ale sobie poradzimy, będzie filmik z ćwiczenia. Zaczynam mój trening od rozgrzewki, którą sama robię, sama sobie w głowie układam. Zaczynam.
Gets kick.
Rozgrzewka już zrobiona. Spaliłam dzięki niej 67 kilokalorii, a trwała ona niecałe 12 minut. Tutaj ogólnie <laughs> jest stołek z laptopem, z niego będą mi się wyświetlały po prostu filmiki. Na końcu Wam pokażę, które zrobiłam, a które nie, bo mam tam dużo wybranych. Już zaczynam <laughs> mój prawilny trening.
Oki, kochani, więc w tym momencie kalorii mam spalonych 474. Możecie sobie policzyć, ile spaliłam, bo ja w sumie nie pamiętam. No i mam 12 561 tysięcy kroków. Witam w kolejnym dniu. Za 15 minut mamy 21, więc właśnie za te jakieś 15-20 minut pójdziemy biegać. Dzisiaj mało spacerowałam dosyć, bo taka średnia pogoda. Mam tylko niecałe 9000 kroków, także sobiutko, sobiutko, ale właśnie za to idę dzisiaj biegać znowu z ciotkami moimi i z kuzynką. Także Wam pokażę, <laughs> jak wyglądam, jak biegam. Będzie to tragiczne, ale spoko.
Chcę pokazać, jak bardzo nic nie widać. Strasznie nic nie widać, ale biegniemy dalej. Już trochę więcej niż 2 km przebiegliśmy, więc wracamy. Zrobiliśmy to 5 km, już wam powiem, pokazuję wam czas i takie tam.
Już, już. Hej, za 15 minut jest godzina 10. Ja wstałam i strasznie się czuję. W sensie mam katar i bolało mnie gardło w nocy, więc nie wiem, co to zwiastuje, ale chyba niedobre rzeczy, więc będę musiała sobie po treningu, który zaraz właśnie idę zrobić, <clears throat> wypić jakąś herbatę. Wczoraj w nocy jeszcze sobie tam mieliśmy jakąś małą potańcówę, więc zrobiłam, już wam powiem, ile kroków. Także już widzicie, wstałam rano i mam już 2000 kroków. Idę teraz na jogę. Trochę bardzo się spóźniłam, ale może mnie jeszcze przyjmą. I już wam pokazuję, jak będę ćwiczyć.
Siema, idziemy właśnie biegać. Jest super. Zobaczymy, jak będzie później. Ja już naprawdę, Jezus Maria, nigdy w życiu już nie pobiegnę przed tym, jak zjem. Tak właśnie to wygląda. Jestem bardzo zmęczona. No chyba to był mój najgorszy bieg w życiu. Strasznie źle się czuję, miałam całą drogę, miałam zgagę. Więc już mam nauczkę, żeby nie jeść przed treningiem. No to teraz to się zdziwiłam, szczerze powiedziawszy, jak zobaczyłam, ile kalorii spaliłam. Prawie 1000. Nigdy w życiu nie spaliłam więcej niż z 600. Wow.
Siema, jest 23:30, w ogóle nie wiem, czy mnie słychać, ale się trochę wstydzę nagrywać. Mam na razie 6566 kroków. No i rozłożyłam sobie matę tutaj. Jest tu w ogóle mega ciemno i no ale nie mam gdzie indziej dzisiaj ćwiczyć. Przecieka nam sufit i trzeba ratować sytuację tak w ogóle. No i teraz się szybko tak rozciągam i trochę porozluźniam, bo dzisiaj się źle czuję. Ćwiczyłam dosłownie 5 minut i 22 sekundy. 23 kalorie spaliłam. To było mega szybkie rozciąganie, bo jestem zmęczona, więc zmywam makijaż, lakier z paznokci, bo są już straszne. I idę spać.
Hej, witam Cię już z Wami lekko ogarnięta. Zaraz idę biegać. Wczoraj nic nie nagrywałam, ale byłam na kajakach, spaliłam tam ponad 400 kalorii. A no oczywiście zapomniałam ze sobą telefonu, a wieczorem już nie miałam siły i ochoty nagrywać. Ale dzisiaj idę biegać. Tadam! Dużo, dużo kalorii. Łohoho.
Siema. Już się z wami żegnam. Mam na swoim koncie prawie 21 tysięcy kroków i 724 spalone kalorie. No więc jest spoko, spoko. Jutro idę biegać, ale to już tego nie nagram. I do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień w poniedziałek o godzinie 15.